Na kolejnym odcinku na moim kanaliku. A dzisiaj, moi drodzy, naprawdę, ach, podziękowania za ponad 70 subskrypcji. Wow, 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 wow. Przystopujcie trochę. Nie śpieszcie się tak. Kurka wodna. 5 dni temu nagrałam właśnie odcineczek, gdzie będzie specjal z tam 50, 60, w ogóle 70, będzie za niedługo 100. O Boże, co ja powiedziałam? Za niedługo jeszcze. No trochę jeszcze, ale nieważne. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę chciałabym wam dzisiaj podziękować, że z całego serduszka, że w 5 dni, czy tam w, nie wiem, 6-5 dni wbiliście pod jednym odcinkiem aż 100 wyświetleń, 21 łapek w górę, za co bardzo wam dziękuję. Za to wam też dziękuję, że wbiliście tak szybko tyle subskrypcji, aż nie chcę się liczyć, ale no. Naprawdę, dziękuję wam z całego serduszka i no po prostu bądźcie ze mną, będzie się na tym kanaliku działo. Za niedługo zamówię Mr. Boxa. To będzie dosyć mały Mr. Box, ale zamówiłam tam zamówię za 2 dni, zamówię czy tam za jeden, nie wiem, 2 albo 3 figurki LPS Pop, coś takiego właśnie. Ja wiem, że trochę mało, ale no to są jednak popy, one troszkę jednak są trochę drogie, ale no w każdym razie będzie specjal, będzie się działo i na pewno na 8 marca będzie dużo, dużo i w ogóle tak, w marcu będzie dużo Mr. Boxów i w ogóle pop i nie pop i dlatego jeszcze miesiąc tam. Jeszcze miesiąc i będę otwierała parę nawet popów i w ogóle no będzie się po prostu działo. Ale po prostu dziękuję wam z całego serduszka za te miłe komentarze i w ogóle naprawdę tamten filmik wam się serio spodobał, ten na Halloween. Oczywiście wszystkie osoby pozdrawiam. Wszystkim z całego serduszka naprawdę dziękuję. I no co mogę jeszcze powiedzieć? Po prostu bardzo dziękuję. Za niedługo jeszcze na moim kanaliku pojawi się jakiś tam odcinek, nie wiem jeszcze z czym, ale nie wiem, na przykład za 4-3 dni właśnie mogę zrobić taki album, tak jak to już będzie trzeci album chyba, tak? No i no, po prostu. <laughs> A więc moi drodzy, naprawdę jeszcze raz wam dziękuję. O Jezu. Po prostu uwielbiam was. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz. Po prostu spisaliście się na medal. <laughs> Nie. Oj, sorry, aż mi pet shop spadł. Ups, aż mi kwiatuszek spadł, dlatego sobie na razie taki kolczyk przyczepiłam. A więc naprawdę dziękuję wam. Och. Och. A więc będzie specjal i dzisiaj po prostu takie podziękowania. No. To pa, pa i jeszcze raz dziękuję. I na razie. Elo.